Przygotowana przez Muzeum Okręgowe w Lesznie wystawa Podróże malownicze Anny, Mieczysława i Karola Hebenstreitów jest wystawą związaną trochę z naszym miastem, ponieważ jeden z tych artystów, Karol Hebenstreit, osiedlił się w Lesznie i od 1925 roku do 1932 roku mieszkał tutaj i tworzył. Jego brat Mieczysław związany był bardziej z Krakowem, ponieważ urodzili się w Małopolsce, oraz ich siostra najstarsza Hanna, też związana z Krakowem, tam pracowała, uczyła. Polski rynek sztuki właściwie zaczyna odkrywać twórczość Mieczysława i Karola Hebenstreitów, bo marszandzi do chwili obecnej uważali, że jest to jeden artysta. Każdy z nich wybrał chyba najtrudniejszą technikę w malarstwie, a mianowicie akwarelę. Prace braci Hebenstreitów faktycznie są do siebie trochę podobne, ale widać jednak różnice w twórczości tychże artystów. Jeżeli porównamy je i staniemy obok tych prac, to widzimy, że bardziej subtelnie malował Mieczysław. Mieczysław to w ogóle zagadkowa postać, ponieważ szukaliśmy różnych źródeł informacji na temat tychże artystów i nawet nie udało nam się ustalić daty zgonu tegoż Mieczysława. Natomiast jego brat Karol, który związany był z Lesznem, oczywiście tutaj tych prac jest więcej i w ogóle wystawę skomponowaliśmy z naszych prac, które mamy w zbiorach, właśnie Karola Hebenstreita, ale także prac wypożyczonych z Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu, a także od osób prywatnych tutaj mieszkańców Leszna, ale także z Ptaszkowej. Jest to miejscowość niedaleko Nowego Sącza i tam właśnie rodzina Hebenstreitów miała swój dworek i tam bardzo często bracia odwiedzali ojca, korzystali z plenerów, wybierali się w różne piesze wędrówki, stąd ta tematyka gór jest bardzo częsta na ich obrazach. Ja myślę, że ta wystawa będzie pretekstem może do dalszych badań, a żeby udowodnić jednak, że to są zupełnie dwie różne postacie.